Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na kanale Zzzajcuu, znowu z Brawla. To jest drugi odcinek na moim kanale z Brawla. Dzisiaj z moim kolegą Adamem. I poczekajcie, napiszę mu heja na czacie. Dobra, i gramy dzisiaj knockout na takiej mapie. Tak. Mam nadzieję, że się spodoba. Dobra. To lecimy z pierwszą gierką. Ja sobie wybiorę zadymiarza, ja sobie zagram Anim. Okej, więc ja daję goto. O, wysyła mi tu, jak widzicie, taką fajną emoteczkę, więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. Dobra, w ogóle w następnym odcinku mogę nagrać coś z widzami. Adam, daj goto!
Wiem, chciałem. Co to jest?
Dobra. Lecimy. I w ogóle <laughs> powiedziałem daj goto i akurat dał. Jaki zbieg okoliczności, co? Sigma! Dobra, Charlie już dostała. Nie trafisz? Dobrze, wygramy to. S. Pięknie. Lu już dostał. Mój ten kolega Adam już zginął. Uratujesz to. Dawaj. Dobrze, brawo. A czy to nie jest mój kolega ten Adam, tylko to jest losowy gracz? Bo gramy knockout ja z moim kolegą właśnie Adamem, z jedną losówką. Ja. On to wykieruje. On to wykieruje. Ej, jak on to wykieruje, to walę salto.
Dobra, walę salto, nie no, żartuję. W następnym odcineczku z na przykład z czymś na trampolinie walnę to salto. Ale okej. Dobra. Dajmy jeszcze jedną gierkę od razu. Czemu on mi musi wysyłać te emotki? O, zmienił se zadymiarze na lulu, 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 lulu. Na lulu. W ogóle jak chcecie, nie wiem, jakieś odcineczki z wbijania 25. Znaczy z 25 rank, to możecie pisać w komentarzu.
Am the drama.
Tacie, ja się coś Znaczy nie wiedziałem, że mają Piperkę, ale się spodziewałam, że stamtąd wyjdą.
You're flirting with danger, darling.
Dobra, trzeba ją tam pocisnąć. Dobra, dostała. Essa, dobrze. Ten Lu to jest mój kolega. O, ten Lu, w którego teraz strzeliłem. Dobra, Piper idzie z tej strony. Niestety nie trafiłem z takiego pięknego strzału. Nie, zginąłem. Ulta na mnie użyła. Ale ten mój kot... Dobra. Może mój kolega to wykieruje. No i mój kolega oczywiście, że zginął. Jako ostatni, ale zginął. Ej, zablokowałem się o ścianę. Jestem UPO. O, jaki piękny szocik. Oj, dostałem od Piper. Ale ona dostała ode mnie. Dostała trucizną. Jeszcze ją dobiłem!
Winging.
Ej, mega ładna gierka. W ogóle wbijajcie na pierwszy odcinek, gdzie pokazuję wam swoje konto. Dobra, może sobie zagram nim teraz.
No rest for the wicked.
Okej. O, mój kolega chyba będzie grał dogiem, tak. Mój kolega gra dogiem.
W ogóle wiecie, że jak ktoś z was oglądał mój shorts, to pewnie wiecie, że mam współpracę z takim youtuberem, który ma w ogóle 3 subskrypcje na kanale. Jego kanał się nazywa Mateusz Rokosz, to taki mój kolega. Ej, pewnie ten mój kolega tam Adam tak tryharduje.
You silly sausage.
Kurde. Z tym Chuckiem będzie mega, mega ciężko.
Come with me, little swimmers. Time for an
Dobra, porobiłem tego Chucka.
Okay, make it snow.
Dobra, porobiliśmy. Pierwsza runda nasza, ładnie.
Old Gale lived to tell the tale.
Ej, też go uderzę. Ten Chuck jest denerwujący. Dobra, Shelly dostała shota. Dostali.
Gale lived to tell the tale.
Dobiłem Shelkę. Dobra, lecimy na tego Chucka. Sam Chuck został, dobra. Zabiję go jeszcze. Zabiję go. Ej, ile ja zrobiłem fragów w tej rundzie? Trzy fragi, jestem gwiazdą gry. Sigma.
Slow and steady wins the race.
Okej. To może teraz sobie Carlem zagram. Bo lubię bardzo Carla.
I'm sugar and spice.
Może następną rundę sobie zagram jakąś legendą. Nie wiem, jeszcze się zobaczy.
Triangulation rocks the I'm sugar and spice.
Mam takiego fajnego spraya do Carla. A ja myślałem, że to Shelly strzeliła dwa razy, a to był on. Zabiłem ją! Ej, zabiłem ją, wracając tym shurikenem. Widzieliście to? Widzieliście tą akcję? Dobra, ładnie. Aha, dobra, ten mój kolega gra Piperką. Nie zauważyłem tego. Kurde, ja mam gadżet, że podpalam.
Może to wykieruję, ale wątpię, no wątpię. Jeszcze jak był spowolniony, dobra, mamy ostatnią rundę, mam ulta. Nie! Ej, ale spieprzyłem. Ej, ja tej Mandy zostawiłem chyba 200 HP. Kurde. Trochę zmarnowałem tego ulta. Ale ładnie. Ja mam na Piperce 21. Dobra, to sobie może teraz jakąś legendą zagram. Pierwsza przegrana.
So much ignorance, so little time.
Kurde, kogo by tu wybrać? Dobra, nie. A może Coltem? Nie.
I'm a cool cat.
Nie, Piperką nie chcę grać. Dobra, zagrajmy z tym jedną rundę.
Get out of my way.
Czekajcie, bo mi pisze. Do dzieła mu napiszmy.
I'm here to slay. Get out of my way.
Okej, w ogóle ładny skin do komara.
I'm here to slay. Get out of my way.
Ej, na pewno będzie odcinek <clears throat> <clears throat> jak będę wbijał do 20 rangę na komarze.
Time to spill the tea.
Dobra, ten Poco jest mądry.
<laughs> Fuck off, baby.
Kurde, już myślałem, że go dobiję. Ten David. Kurde. Nie trafiłem, trzeba się troszkę podleczyć. Dostał ośmiobitowiec.
Some drama, please.
Dobra, Poco dead.
You got served.
Kurde, zabiję go. Ej, czy ja właśnie w tej rundzie zrobiłem 3 fragi? Bo nie wiem, nie patrzyłem.
You just wish you were me.
Kurczę, wiesz.
Just keep breathing.
Zakryłem go. Dostał.
Oh,
Nie, nie mogę zginąć. Kurczę. Wykierujesz to, kurde, nie wykierował. Dobra, lećmy z kolejną rundą.
Somebody call for Surge!
Sobie pójdę na tą stronę. Oni wszyscy są tam. Była dobra decyzja tej strony. Kurde, nie trafiłem trzech strzałów. Czterech. Kurde, nie zbejtował mnie.
I'm too good.
Nie strzeliłem w jedną beczkę.
You need to leave.
Nie mam szans tego wykierować, kurde.
I am the drama.
Okej, myślę, że sobie zagramy ostatnią rundę. I myślę, że na ostatnią rundę mogę sobie wybrać Barleya. Okej. Mi napisał GG. A ja mu LOL. <clears throat> GG LOL. <laughs> Ja pierdzielę. GG LOL. Jaka muza. Nie wiem, czy wy ją dobrze słyszycie, ale ładny. Ładnie gra ten random. Bo mój kolega znowu gra z Squeakiem, a ten random jest El Primo. O, 1 HP. Adam nie zginij tylko, skoro ci nie leczyć. Adam się kręci i Zajcu się kręci. Brawo.
Okej, to myślę, że na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeszcze na sam koniec otworzę Stardropa.
Rare.
Dobra, rzadki, każdy to rozumie. Łapka w górę, sub z dzwonem, jeżeli chcecie zobaczyć kolejne odcinki. Właśnie z Brawla i co? Papatki.